Sędziego ruszył Eftimis Koulouris. Koulouris! Trzy do dwóch odwracają losy.
Cześć widzowie, tu Franulo, piłkarz zero siedem. Ja, wa- ja na początku chciałbym wam bardzo podziękować za wszystkie subskrypcje, wszystkie lajki, wszystkie naprawdę wyświetlenia, za, za wszystko. Za ten ostatni film o Barlinku. Dziękuję, że tyle wbiliście, naprawdę. Ale dziś, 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 Dzień Małego Portowca. Widzowie, dzisiaj taka podróż Franulo piłkarz zero siedem na mecz. szóstego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku o siedemnastej trzydzieści Pogoń Szczecin, G K S Katowice. Właśnie wyjechałem z Barlinka i jadę na Szczecin, a dzisiaj portowcy tylko po trzy punkty. Właśnie wjeżdżamy do portowego miasta, Szczecin. Już jesteśmy na miejscu, a teraz pora coś zjeść. Jeśli przyjechaliśmy tutaj do Szczecina na mecz, to zapraszam serdecznie do odwiedzenia tego miejsca. Barra! Dzisiaj zamówiłem kebaba na talerzu. Mięso to jest kurczak. No, cóż tu mówić. Różne są warzywa, nie chciałem papryczki jalapeno i tak dalej. Ale przejdźmy do rzeczy. Czas spróbować tego potwora. Osobiście ten kebab na talerzu mi bardzo smakował. Daję dziesięć na dziesięć. Ja już jestem osobiście najedzony, a teraz pora zmierzać do stadionu imienia Floriana Krygiera. Widzowie, ja już zmierzam na stadion, a za kilka chwil będę już w świątyni szczecińskiego futbolu. Widzowie, jesteśmy już obok stadionu, a ja zapraszam was na rodzinny port kibica. Tutaj mamy rodzinny port kibica. Można tutaj przyjść wcześniej, yy, zjeść, pograć w piłkę, pokopać, a ja wam pokażę, jak ja kopię. Ja już dzisiaj jadłem. Tu jest strefa dmuchańców. Mam też sklepu z pamiątkami. Mam bilet, więc wchodzę. No wreszcie jestem już na miejscu. Jesteśmy właśnie na mynie, a to jest gniazdo, na którym śpiewa się piosenki. Właśnie rozpoczęła się rozgrzewka bramkarzy, a tam jest Valentin Cojocaru. Już za chwilę na rozgrzewkę wybiegnie pierwsza jedenastka portowców.
Powitajmy granatowo-bordowych.
Zostało dwadzieścia minut do meczu, piłkarze zeszli już do szatni, a ja chciałbym czekać z wami do tego meczu razem. Zostało dwadzieścia minut.
Numer dziewiąty, Eftimis! I dwunastym zawodnikiem.
Emocje sięgają zenitu. Już za chwilę zaczynamy. No to zaczynamy. I co? dwudziesta szósta minuta meczu i nadal zero zero.
Kuba.
Kulu, kulu, gol! Eftimis! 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 Pogoń! Gieksa! Zero! Pogoń! Gieksa! Jeden zero! Dziękuję!
W tym momencie, widzowie, mamy przerwę. Pogoń Szczecin prowadzi jeden zero po rzucie karnego i strzale Eftimisa Koulourisa.
Za chwilę granaty bordowi pojawią nam się na murawie boiska.
Zaraz zaczyna się druga połowa. No to jedziemy po zwycięstwo!
Kulu, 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 gol! Eftimis! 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 Pogoń! Gieksa! Zero! Pogoń! Gieksa! Zero! Dziękuję!
Proszę!
Mieliśmy również zmiany w zespole gości. Boisko opuścił Martin
Brawo, Kasper! Ale Kapi wjechał, kurwa!
Dziewiętnasty numer na koszulce. Kasper! Kasper!
Kacper!
Łukasiak!
Pogoń! Trzy! Gieksa! Zero! Pogoń! Gieksa! Trzy zero! Dziękuję! Proszę!
Leo! Brawo, Leo!
Kulu, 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 gol! Eftimis! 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 Pogoń! Gieksa! Pogoń! Gieksa! Dziękuję! Uwaga! Kulu trafia na ławkę.
Zabierać szmat! Portowcy, dzięki za walkę! Dzięki za walkę! Portowcy, dzięki! Dzięki za walkę! Portowcy, dzięki! Dzięki za walkę! Portowcy, dzięki! Pogoń! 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 Pokoju! Kto wygrał mecz? Kto? Wygrał! Wygrał ten mecz! Niech się, niech się zwycięstwa wieść! Wygrał!
A teraz, krótko podsumowując, Pogoń Szczecin wygrała z G K S-em Katowice cztery do zera. To był mój pierwszy mecz na wiosnę, ale nie ostatni. No cóż widzowie, Dzień Małego Portowca kończy się wynikiem cztery do zera dla naszych portowców.
Zamykamy bramą.
Widzowie, Dzień Portowca już się kończy. Jestem ogólnie bardzo zadowolony tym Dniem Portowca. Portowcy wygrali cztery zero. No, bardzo jestem szczęśliwy z tego powodu, bo bardzo mnie to cieszy, że portowcy wygrywają. No, możecie też zostawić lajka i suba od siebie. Dziękuję też, że oglądacie moje wszystkie filmy, że no, lajkujecie je. I bardzo wam za to naprawdę dziękuję, za wszystkie udostępnienia, za komentarze miłe. No, dziękuję wam serdecznie. Za tydzień nowy film, wpadajcie, czekajcie. Więc do zobaczenia widzowie, ja już wracam do domu, pa!